Cześć!
Cześć!
Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Psie sekrety w pięć minut.
Behawiorysta wyjaśnia.
A dzisiaj opowiemy sobie o takiej matematyczno-fizycznej części komunikacji pomiędzy opiekunem.
A psem.
Irek będzie opiekunem, a ja będę psem.
Psem.
Taka fucha. E, o co chodzi w komunikacji? Tak naprawdę kiedyś powiedziałeś takie zdanie, które ja zapamiętałam, że wydawanie komend to jest tak naprawdę monolog opiekuna. Powiedz, o co w tym chodzi?
Chodzi o to, że w momencie, kiedy wydajemy psu komendy, to nie komunikujemy się z nim, tak? Czyli to nie ma, to nie jest na zasadzie wymiany jakiejś informacji, tylko po prostu dajemy psu informację, nie potrzebujemy żadnej zwrotnej informacji, oczekujemy tylko, że pies wykona jakieś polecenie, tak? Więc to nie jest żadna rozmowa, żadna komunikacja. Po prostu oczekujemy, że pies wykona nasze polecenie.
Okej, czyli jakby opiekun coś do psa i to jest jednostronne, tak?
Jest jednostronne zdecydowanie.
A czy jest często, albo czy bywa tak, że pies coś komunikuje opiekunowi i dalej to jest jednostronne?
No, zazwyczaj ciągle. Pies coś komunikuje opiekunowi i cały czas się próbuje porozumiewać z człowiekiem.
<laughs>
Tylko że ludzie najczęściej to ignorują, dlatego że nie wiedzą, że pies coś mówi do nich.
Czyli ja jestem tym pieskiem na spacerze ze swoim opiekunem i ja coś komunikuję. I nawijam po psiemu tak naprawdę, czyli patrzę się na ciebie, czyli patrzę sobie tam, odwracam się tam i tak dalej. I cały czas wysyłam do ciebie ten komunikat.
Tak.
I mhm.
Mogą być to różne komunikaty, możesz mnie zatrzymać na przykład, możesz się, siebie zatrzymać, spojrzeć gdzieś w jakimś kierunku, spojrzeć na mnie, kiedy coś cię zaniepokoi, tak? I, no i wtedy jakby ja powinienem te sygnały odebrać, no bo one są do mnie. Jeśli ich nie odbieram, zaczynam je ignorować, no to zaczynają się wtedy robić problemy, bo pies widzi, że jest sam z tym wszystkim i sam musi te problemy rozwiązywać.
Powiedz, jak często jest tak, że pies coś komunikuje jednostronnie? Także idzie ten komunikat, no i idzie.
No moim zdaniem jest praktycznie cały czas tak. Jest głównie w ten sposób się psy komunikują, ponieważ nie mają innej możliwości, bo ludzie nie odbierają tego i, i jakby nie ma informacji zwrotnej, bo nie wiedzą. Nie wiedzą, że dostają informację.
Mhm.
Albo myślą, że ta informacja jest czymś innym. No to już przynajmniej jest jakaś forma komunikacji, bo no coś tam myślę, że coś jest, może się nie dogadujemy, ale przynajmniej próbujemy.
Czyli pies komunikuje, ja jestem tym psem, coś komunikuje, idzie ten komunikat do ciebie.
Tak.
Powiedz, co się dzieje w sytuacji, kiedy opiekun jakby nie reaguje na ten komunikat. Czyli to jest, no tak jak pokazujemy, jednostronna komunikacja.
Bardzo często psy zaprzestają w ogóle się komunikować, też może nie tak zupełnie, ale dużo, dużo rzadziej tego używają i próbują rozwiązywać problemy na własną rękę lub podejmować decyzje na własną rękę, bo to nie zawsze musi być związane z problemami. No ale nie będą już nas pytać ani próbować z nami rozmawiać, tak? No bo zobaczą, że to nie działa, bo będą robić to coraz rzadziej i rzadziej.
Mhm. Czyli co, ucieczki na przykład, nie? Przychodzenie na przywołanie albo rzucanie się na inne psy, pogoń za rowerzystą, to mogą być konsekwencje takiego jednostronnego komunikatu.
Na przykład, tak, tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
No to teraz odwróćmy sytuację. Teraz ty jesteś opiekunem i jakby komunikat idzie jednostronnie tylko do mnie jako do psa. Jak to wygląda? Powiedz tak klasycznie. Jesteś na spacerze, opiekun, pies.
No jeśli wydaję komendę, to po prostu coś mówię, tak, siad, zostań, tak, nie wiem, nie wolno, przestań, no to to jest po prostu jednostronna komunikacja. Oczywiście też mogę się komunikować z psem, czyli mogę zrobić coś, co pies bez problemu odczyta i na co mogę oczekiwać na odpowiedź jakby w takiej sytuacji. Na przykład podobnie jak pies zatrzymując się, odwracając się w którąś stronę, dając jakiś kierunek, odwracając głowę, to już wtedy mogę liczyć na to, że pies mi odpowie.
Okej, ale to już jest komunikacja taka ciałem, to drugie, co mówisz, tak?
No tak, bo tu o komunikacji ciałem mówimy, inaczej nie jesteśmy w stanie się komunikować z psem.
Mhm. Czyli dodałeś taki drugi element do tego chyba całego pięknego schematu, który dla Was specjalnie stworzyliśmy, żeby Wam było łatwiej.
Tak. Teraz już jest idealnie.
Jest idealnie, czyli tak, są ci sami uczestnicy rozmowy, opiekun i pies. Pies wysyła po swojemu te wszystkie komunikaty niewerbalne głównie, tak, w dużej mierze i komunikuje ciałem różne rzeczy, a opiekun odpowiada. Też niewerbalnie, tak? Czy to jest ten element, który dołożyliśmy teraz?
Tak, to jest ten element i teraz już powiedzmy, że mamy, no mamy jakby komplet, tak, to jest pełna komunikacja. Ja coś mówię, czy tam przekazuję psu jakąś informację, on mi daje informację zwrotną, albo on mi przekazuje jakąś informację, ja w jakiś sposób na nią reaguję, no i zaczyna się rozmowa.
No i teraz podsumujmy, dlaczego te dwa elementy, komunikacja w dwie strony tak naprawdę, yy, poprawia jakość relacji z psem, poprawia jakość spacerów i rozwiązuje tyle problemów.
Podstawą jest tutaj to, że pies głównie komunikuje się w ten sposób, mową ciała. Znaczy, no, pies ma jeszcze swoją komunikację węchową, tak zapachową, dźwiękową, ale jakby jeżeli chodzi o człowieka, czyli z nami głównie komunikuje się mową ciała.
Mm.
No i jeżeli będziemy ignorować te sygnały, no to bardzo wiele informacji do nas nie dotrze, tak? Czyli tak naprawdę psuje się nasza relacja, bo nie rozumiemy się z psem, nie rozumiemy psa, nie wiemy co robi, dlaczego to robi. Wydaje nam się, że robi to z jakiegoś innego powodu, na złość albo tam, nie wiem, no bo po prostu nie chce mu się na przykład, czy coś w tym rodzaju.
Mhm. Albo nas ignoruje, nie szanuje, te różne są opinie, jakby tak kolokwialnie mówiąc.
Dokładnie, albo nas ignoruje, no tak, tak, bardzo różne są opinie, przez co pogłębiają się raczej zazwyczaj problemy, albo bardziej dążymy do tego, że coś zrobiłem nie tak, to muszę teraz lepiej te komendy ogarnąć, bo pies się nie słucha, no to jeszcze poćwiczę, jeszcze, albo wyciągnę więcej żarcia, albo zacznę psa zmuszać do czegoś, nie, przez co to jeszcze bardziej zaczyna się wszystko zawalać.
Mhm. Aha.
No i problemy gotowe, tak? Już nie mówię tam o takich problemach jak agresja, czy lękliwość, bo to też nie zawsze do tego musi prowadzić, no ale po prostu nie będziemy się z psem dogadywać, no i...
Mhm. No więc słuchajcie, tak naprawdę, żeby komunikat był skuteczny, to oprócz nadawcy i odbiorcy i w drugą stronę nadawcy i odbiorcy musi być ten sam język, no bo jakby Irek mówił po chińsku, a ja po papuasku, jest taki język?
Dokładnie.
Nie wiem, ale myślę, że tak psi język, o!
No może jest, ale wystarczyłby polski, to i tak by było ciężko już.
<laughs> Podobna skala trudności jak nauka psiego, no to po prostu się nie dogadamy, tak? Nie dogadamy się, przez to jakby będzie komunikat z tej strony, będzie komunikat z tej strony, ale będzie też frustracja, niezrozumienie Brak współpracy tak naprawdę. No a myślę, że to nie jest to, co byśmy chcieli, prawda, jako opiekunowie dać naszym psom. Ja byłam opiekunką psów problemowych, nadal jestem opiekunką tych psów, ale są już dużo mniej problemowe. Dlaczego? Dlatego, że w którymś momencie odkryłam, że komendy po prostu nie działają. Znaczy działają, ale to na jakimś takim poziomie mniej więcej. A potem się okazało, że są dużo wyższe poziomy y, takiego właśnie komunikowania się z psem, takiego rozmawiania ze sobą, takiej po prostu współpracy, takiego spokojnego spaceru. A to właśnie trzeba rozmawiać po psiemu i słuchać swojego psa. Więc tego Wam życzymy. Subskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podoba. Piszcie w komentarzach, jak to jest u Was, czy znacie psi język, czy go stosujecie na co dzień. Jest coraz więcej po prostu świadomych opiekunów psów i to też widać w komentarzach od Was i, i w tym, co się dzieje.
Tak, dokładnie. Jest coraz lepiej.
Więc bardzo Wam dziękujemy za to, że zmieniacie swój świat, świat psioludzki i świat innych opiekunów psów. Trzymajcie się, pa!
Cześć!